Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Szturm, a to jest odcinek z dzisiejszego sklepu Fortnite. Mamy dzisiaj dzień 23.12 i życzę wam dzisiaj już wesołych świąt, żeby były pełne magii świątecznej, mimo że śniegu za oknem nie ma, to myślę, że spędzicie je całkiem fajnie, przynajmniej wam tego życzę. I pamiętajcie jeszcze o subskrypcji kanału razem z dzwoneczkiem, ponieważ codziennie u mnie na kanale są live'y, szczekania do sklepu i czasami wstawiamy jakieś odcinki, więc miło by mi było po prostu, gdybyście tego suba zostawili. A teraz już nie przedłużam i witam was w nowym sklepie. I co my tutaj mamy? Świąteczna napastniczka, mamy nowe skiny. Nice. Stara dobra siekiera. Szós. Ostra tundry. Niszczycielka serc. Ścigacz w swoich czterech stylach. Wyskoktanowy. A mamy jeszcze szykanę, cyklo, tłuk, drobiowe, dabowanie, świąteczne wypieki, strzały z palców, śpiewaj razem, fala la rybek, świąteczne haki, najeźdźca piernik, perniczka, piernikowy pobijak, wypiekany wojak, słodki strzelec, Lotnia z piernika, wycinarka pierniczków i jeszcze świąteczną elfkę, świątecznego lizaka, najeźdźcę renifer, strażnika z czerwonym nosem, Dolfa, pocieszna piżamka, piżamki tutaj ogólnie są. Jeszcze komando gwiazdka jest, strażnik świąt, nie trzeba było, przytulny polatywacz, łupiorzech, łupięczka, świąteczna kula, śnieżna kula, ostre łupanie, jeszcze Krampus, mały pomocnik Krampusa, łapacz bachorów, jagódka, zmrożona zamieć, ślicznotka, pan miętowy, lizokowa i jeszcze kilofy, przystrojone laski cukrowe. Jeszcze migoczący płaszcz, zamieć, kryształowa karoca, piechur polarny, świąteczny wojak, gałązkowy gruchotacz, ho ho ho, Micha, w sensie pieseł, swoją Michą, świąteczna szyneczka, świąteczny hydrant, lizaka, słodka siekiera, śnieżno król, biegun północny, drzewko, przytulka, gwinny, Grimbles, Grimbles.
Śnieżny śmiałek, super lodu, słodziaka, rozpakowywanie, wesołe paski, przytulny Jonesy, światełek, światełkowy gruchotacz, świąteczne życzenia, łoś złoś, mroźne wizje, dzwoneczkowe solo, woźnice, świąteczna niespodzianka, mroźna serenada i Master Shave. Pakiety, czyli mamy pakiet Marvela, pakiet Jokera, pakiet Mroźnych Legend, pakiet karnetu bojowego 25 poziomów oraz ekipę Fortnite. Słuchajcie, to by było na dzisiaj. Dzisiaj mamy ogólnie wszystkie świąteczne skiny, są dwa nowe świąteczne skiny i ogólnie cały sklep jest w świątecznych skinach, dlatego są wszystkie świąteczne skiny po prostu. Dlatego jeżeli ktoś chciał świąteczny skin, to na pewno dzisiaj go znajdzie, bo po prostu są wszystkie. Więc wbijajcie do sklepu, jeżeli wam jakiegoś świątecznego skina brakuje, a chcielibyście go mieć. I ja już wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć!